Na początek szczypta filozofii, szczypta psychologii i potem pójdziemy do duchowości. Dla chrześcijaństwa bardzo ważni byli dwaj filozofowie greccy. Jak wiemy, taka krytyczna refleksja filozoficzna właśnie w Grecji powstała. Byli nimi Platon i Arystoteles. Platon był szczególnie ważny dla pierwszych chrześcijan, dla ojców Kościoła. Właściwie filozofia dostarczała języka, jakim oni próbowali mówić o tym, co w Jezusie się dokonało, czyli o objawieniu. Więc Platon i potem neoplatonizm to pierwsze wieki, natomiast kiedy już w drugim tysiącleciu odkryto dzieła Arystotelesa, przyszły oni, dotarły przez Arabów, bo najpierw Arabowie odkryli u siebie je i później dotarły do Europy i święty Tomasz z Akwinu szczególnie właśnie zaczerpnął najbardziej z Arystotelesa, nie świętego, dla wyjaśnienia tego wszystkiego, co na tym świecie jest. Dla Arystotelesa kluczowym pojęciem jest pojęcie bytu. Byt to jest cokolwiek, co istnieje. Czyli to jest taka ogólna zbiorowa nazwa, to jest i ławka, to jestem ja, są aniołowie i też Pan Bóg. Wszystko, co istnieje, co tylko istnieje, jest bytem. I każdy byt według Arystotelesa posiada cztery główne zasady. Materię, formę, przyczynową zasadę i celową zasadę. Najłatwiej to się wyjaśnia na przykład na przykładzie samochodu. No, jest jakaś materia, z której jest zrobiony, jest forma, która jest nadana tej materii, jest jakaś przyczyna, dlaczego to zrobili, kto to zrobił i jest też po co jest zrobiony, no, żeby jeździł. Więc każdy z rzeczy stworzonych można na te, powiedzmy, cztery składniki rozłożyć i on rozkłada. Natomiast jaka była różnica między Arystotelesem a Tomaszem i później filozofią chrześcijańską? Otóż Arystoteles mówił, że najważniejszą zasadą albo pierwszą jest właśnie ta przyczynowa. On mówił, że jeżeli będziemy szli łańcuchem przyczyn do tej pierwszej przyczyny, to w końcu dojdziemy do tej ostatecznej i on ją nazwał Bogiem. Więc u Arystotelesa i u Platona też ta rozumowa refleksja dostarcza jakby drogi dojścia do istnienia Boga, czyli nie potrzebujemy do tego jakiegoś objawienia Pisma, tylko rozumem oni dochodzą, że musi istnieć ktoś, kogo religie nazywają Bogiem. Natomiast Tomasz i za nim filozofia chrześcijańska mówią, że najważniejszy jest cel. W każdej rzeczy najważniejszy jest cel i cel wyznacza wszystko i wszystko wyjaśnia. To można najłatwiej zobaczyć na przykładzie Biblii. Mamy Stary Testament i Nowy Testament. Wiemy, że Nowy Testament jest celem Starego, bo wszystko zmierzało do Nowego.
I ten Nowy Testament wyjaśnia wszystko, co później jest. Tak? Jest kluczem do Starego Testamentu. Więc chrześcijanie mówili, że cel jest najważniejszy. Tyle filozofii. Psychologia. 5 lat temu zmarł taki amerykański psycholog Marshall Rosenberg. On opracował takie dzieło, które się nazywa taką metodę porozumienia bez przemocy. Może ktoś z Was się z nią zetknął kiedyś. Bardzo dużo skracając, kluczowym pojęciem u niego tam jest potrzeba. Czyli problemy w komunikacji, w porozumiewaniu się biorą się z tego, że ja nie uświadamiam sobie swoich potrzeb, ja nie komunikuję swoich potrzeb i mam te pewne potrzeby niezaspokojone. Tak on wyjaśnia relacje międzyludzkie. Jest to na pewno bardzo ważne w naszych relacjach, szczególnie też myślę, że w rodzinach, kiedy zaczyna się gra w domyślanie się, a brakuje takiego jasnego wyrażenia właśnie moich potrzeb, zakomunikowania ich. Oczywiście druga strona może albo te potrzeby zaspokoić, albo nie zaspokoić, to już jest wolny wybór drugiej osoby, natomiast to jest podstawa, on tak to wyjaśnia. Myślę, że słowo potrzeba jest synonimem słowa cel, bo potrzeba to coś do zaspokojenia, czego każdy z nas dąży. Więc psychologia niejako też w jego osobie naprowadza nas na to, że cel jest bardzo ważny. Cel warunkuje właściwie nasze spełnienie, jakieś też szczęście poniekąd na tym świecie i ład między nami. Dzisiaj w Ewangelii, idziemy już do niej, pierwsze pytanie, które Jezus zadaje swoim uczniom, zobaczcie, jest pytaniem o cel. Czego szukacie? Po co tutaj przychodzicie? Co wy właściwie chcecie? To pytanie, bracia i siostry, jest pytaniem do każdego z nas dzisiaj. Po pierwsze, żeby uświadomić, czego ja szukam. Jak to mogło brzmieć w ustach Jezusa? Czy oni przychodzą po cel, który leży tylko tutaj na ziemi, po swoje własne spełnienie, po zaspokojenie swoich egoistycznych potrzeb? Czy przychodzą, żeby szukać woli Bożej i chwały Bożej? Czy przychodzą do Niego z pobudek nadprzyrodzonych, z pobudek Bożych, czy z pobudek egoistycznych i ziemskich? Dzisiaj, bracia i siostry, to pytanie Bóg też zadaje nam i można go najpierw usłyszeć jako pytanie ogólne dotyczące naszego życia. Otóż w teologii mówi się, że my wszyscy zmierzamy do celu ostatecznego. Tym celem ostatecznym jest świętość albo niebo. Uświęcając się tu na ziemi, pełniąc wolę Bożą tu na ziemi, staramy się trafić po śmierci do nieba. To jest nasz wspólny cel chrześcijan, tych, którzy siebie nazywają chrześcijanami. Dzisiaj jest dzień, kiedy potrzebujemy siebie zapytać, musimy siebie zapytać, Jaki jest mój cel ostateczny? Czy mój cel ostateczny, ten, do którego zmierzają wszystkie moje pragnienia, czy on leży w niebie, w Bogu, czy jednak jest gdzieś tu na ziemi? Czego ja tak naprawdę ostatecznie szukam? Czy stabilizacji tutaj tylko życiowej, jakiegoś pewnego ładu tu na ziemi, czy chwały Bożej w niebie? Z tą stabilizacją my często jesteśmy podobni do człowieka, który wypłynął na łodzi po burzliwej rzece i wie, że ma gdzieś dopłynąć, ma jakiś cel przed sobą. Natomiast stara się cały czas opanować łódź, która jest bujana poprzez fale. I na tyle zapomniał już o tym celu, bo stara się cały czas, żeby ta łódź się nie bujała. Próbuje ją opanowywać i denerwuje się, że te fale ciągle poruszają tą łodzią. My, bracia i siostry, w życiu podobnie do tego właśnie człowieka, który wiosłuje. Denerwujemy się na to, że te fale biją w naszą łódź, że ona się porusza, próbujemy ją ustabilizować, zamiast nauczyć się funkcjonować na tych falach, płynąc do przodu. Wiemy, że fale będą przychodziły, nie mamy wpływu na to. Możemy starać się stabilizować łódź, oczywiście, żeby się nie przewróciła, ale nie możemy zapomnieć o celu. Na tej drodze do celu ostatecznego stawiamy sobie też cele pośrednie i o nie też się pytamy. Tym celem dla niektórych stają się pieniądze. I też możemy zapytać, jeżeli mam obsesję na tym punkcie, jeżeli myślę tylko jak najwięcej, jak najwięcej zarobić, to zapytać dzisiaj Pana Jezusa i siebie też, po co ja chcę tyle pieniędzy? Czy na chwałę Bożą, czy żeby na chwałę swoją, czy żeby komuś może coś udowodnić? Czy to moje pragnienie, czy ten mój cel mieści się w woli Bożej? Czy on leży na mojej drodze do nieba, czy przypadkiem nie leży na drodze do piekła? Czy mnie od Boga nie odprowadzi? Taką obsesją może stać się na przykład zdrowie. Jeżeli oczywiście każdy z nas, myślę, że przy zdrowych zmysłach powie, że no, chce być zdrowy. Nikt nie mówi, że zdrowym nie trzeba być. Natomiast jeżeli modlę się o zdrowie, bo mam jakąś dolegliwość, to czy modlę się o Niego, żeby później swoje życie poświęcić Bogu, żeby służyć, czy może to zdrowie odprowadzi mnie od Niego? Dlaczego mi to zdrowie jest potrzebne? Jeżeli modlę się albo chcę mieć jakąś posadę, jakieś stanowisko, pnę się w górę karierowo, po co mi to stanowisko? Czy po to, żeby służyć, czy po to, żeby udowodnić wszystkim, jaki ja jestem wielki? Do czego ten cel zmierza? Czy ten cel leży na mojej drodze do nieba, czy do piekła?
Dzisiaj potrzebujemy, bracia i siostry, zrobić sobie rachunek sumienia właśnie pod tym kątem, bo to jest sprawa najwyższej wagi. Jeżeli mam cel, jeżeli wiem, dokąd podążam, jeżeli rozumiem, skąd się biorą moje pragnienie, mogę trafić tam, gdzie chcę, albo tam nie trafić. Zobaczcie, bracia i siostry, że dzisiaj uczniowie słyszą to pytanie o poranku, potem spędzają dzień z Jezusem i później idą do innych, do swoich najbliższych. Andrzej idzie do Piotra i na to pytanie niejako uzyskuje dla siebie odpowiedź. Jezus pyta, czego szukacie? A on mówi, co znalazł. Mówi do Piotra, znaleźliśmy Mesjasza. Nasze przebywanie z Jezusem, nasze spędzanie z Nim czasu nie jest marnowaniem czasu. Jest rozjaśnianiem dla nas naszego życia. I jest to, można powiedzieć, wprost proporcjonalne do mojego zaangażowania w relację z Jezusem, jasność mojego widzenia sytuacji. Oczywiście czasami są trudne rzeczy, nie wiemy, jak zadecydować, ale nie możemy tutaj pozostawić Pana Jezusa gdzieś na boku. Oni spędzili dzień razem z Jezusem i coś im bardziej się rozjaśniło, do czego zmierzają. Natomiast oczywiście to słowo Mesjasz to też jeszcze różnie można zrozumieć i oni jeszcze będą dojrzewać. Ale nie dokonałoby się to bez tego, że oni z Jezusem czas spędzali. My dzisiaj, którzy pytamy się o swoje cele i weryfikujemy je, czy są z Bożego Ducha, czy może duch zły nam je podsuwa, potrzebujemy też spojrzeć na nasze zaangażowanie w relację z Bogiem. Czy spędzam z Nim czas, czy te moje dążenia, moje potrzeby rozeznaję w obecności Jezusa, przy Nim. Jezus pyta dzisiaj, czego szukacie? I niejako psalmista też odpowiada nam, przychodzę, Boże, pełnić Twoją wolę. Szukajmy woli Bożej, w niej najpełniej zaspokajają się nasze potrzeby. W niej człowiek otrzymuje ład dla swojego życia i dla życia najbliższych. Te nasze wszystkie szukania niech doprowadzą nas właśnie do Niego. Czego szukacie?